Cześć, jak się macie, z tej strony Mat Mat Fifa i teraz mam do was pytanie. Czy grać w Fut Champions, bo nie wiem. Trzeba mi podpowiedzieć, nie gram za dużo w FIFA. Grałem dwa mecze testowe, jeden wygrałem, jeden przegrałem, więc ja naprawdę nie wiem. Nie wiem, czy zostawić, czy grać. I musicie mi pomóc. Skład taki jest, jak jest. Tu gra jeszcze Diaz, o tu. Da Costa i y, ten typ Gildas za, y, za właśnie za y, karnet, to oni są super rezerwowymi. Y, no i tyle ja mogę wam powiedzieć. Mm, że po prostu nie wiem co teraz i musicie mi pomóc. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć.